Kierowca odwiózł pułkownika, potem sekretarkę, a teraz jedzie ulicą, przy której mieszka major. Major jest bardzo zmęczony, ale mimo tego, miast otępienia towarzyszącego zazwyczaj zmęczeniu, czuje wyraźny niepokój. Jedźcie wolniej, mówi do kierowcy, i nie zatrzymujcie się przed moją bramą, tylko trochę dalej. Kierowca spogląda z ukosa na majora. Tam, naprzeciwko bramy, gdzie pan major mieszka, mówi, stoi jakiś facet. Może by go tak... Major nie odpowiada. Od czasu przygody z samochodem ma takie napady niepokoju, szczególnie gdy jest przemęczony. No więc co? Kierowca zwalnia. Wyskoczę i wylegitymuję go. Nie, nie, major macha ręką. Zatrzymajcie się na rogu i idźcie się przespać. Jutro chyba czeka was długa droga. Kierowca w milczeniu zwiększa szybkość i raptem staje, gdzie mu major polecił. Major wysiada, zawraca i wolnym krokiem idzie w kierunku domu, w którym mieszka. Idąc, kładzie rękę pod marynarkę, odbezpiecza rewolwer, a potem, choć sam się przed sobą wstydzi, zdejmuje z zaczepu broń i chowa ją do bocznej kieszeni. Jegomość po przeciwnej stronie ulicy dalej stoi nieruchomo. Tylko że parę razy przejechał ręką po czuprynie. Daje znak, ale komu? Pewno w bramie ktoś stoi, myśli major. Brama oczywiście nieoświetlona. Schody też. Słyszy za sobą szum opon. Odwraca się. To wóz pułkownika. Kierowca wychodzi i podchodzi do majora. Ten facet dawał jakieś znaki, mówi. Jak obywatel major wysiadł, patrzyłem w lusterko i widziałem. Zawróciłem wóz i zaraz gościa wylegitymuję. O drugiej w nocy nikt na pustej ulicy na dziewczynę nie czeka. Nim major ma czas odpowiedzieć, kierowca przechodzi na przeciwną stronę ulicy i kieruje się w stronę stojącego tam mężczyzny. Ten zawraca i zaczyna uciekać. Kierowca biegnie do wozu i nim tamten dobiega do parkanu otaczającego budujący się na rogu dom, zajeżdża mu drogę, wyskakuje i chwyta go za ramię. Chodź tu, bracie, mówi, pokaż dowód osobisty. Zatrzymany średniego wzrostu mężczyzna w wytartej marynarce, brudnej, rozpiętej przy szyi koszuli i z obfitym, dawno niegolonym zarostem na twarzy, sięga z ponurym wyrazem twarzy do wewnętrznej kieszeni marynarki, a gdy wyciąga rękę, kierowca silnie uderza go w nasadę dłoni i na ziemię leci oprawna w drewnianą rączkę brzytwa. Kierowca ogarnia wściekłość. Mowy mowami, przepisy przepisami, ale chwila nieuwagi, żona zostałaby wdową, a pięcioro dzieci sierotami. Lewy, prawy, lewy, prawy. Nim major zdążył nadbiec, mężczyzna leży na ziemi. Co u diabła, zaczyna major, lecz spostrzegłszy leżącą na ziemi brzytwę, mówi tylko: zostawcie go już, dostał za swoje. Tamten chlipie, podnosi się z trudem i opiera o mur. Komuś dawał znaki, pyta sierżant, podsuwając się z groźną miną do mężczyzny. Ten odruchowo zasłania twarz rękami. Komuś dawał znaki, powtarza kierowca z wyrazem twarzy niewróżącym nic dobrego. Takim dwóm, odpowiada tamten płaczliwie. Dali setkę i powiedzieli, żebym się przyczaił, jak ten pan będzie szedł.
A skąd mnie znasz? W głosie majora wyczuć można zdziwienie. Ja tu mieszkam naprzeciw, pochlipuje tamten. Dopiero wyszedłem z więzienia, pracy nie mogę dostać. Dowód osobisty, mówi major niecierpliwie. Jeszcze nie wyrobiłem, odpowiada tamten. Tylko zaświadczenie, że mnie wypuszczono. Jest w tylnej kieszeni. Kierowca wprawnie obmacuje mężczyznę w poszukiwaniu broni, po czym wyciąga zaświadczenie z więzienia i podaje majorowi. Dwanaście lat, mruczy. Ładny kawał czasu. I co, znowu z powrotem? Mężczyzna ma beznadziejny wyraz twarzy. Słuchaj, mówi kierowca, czy ci, co polecili ci dać znak, to z tej samej gildy co ty? Tamten ponuro kiwa głową. Kierowca spogląda pytająco na majora. Powiedzcie, major zastanawia się, czy ci kumple mieli takie same brzytwy jak wy? Czy może... Tamten krzywi się. Nie widziałem, mówi płaczliwie, ale jeden był w płaszczu. Kto chodzi o tej porze w płaszczu? A zaraz potem z nutą błagania w głosie. Panowie, ja ostrzegłem, powiedziałem, puśćcie, ja już nigdy. Kierowca idzie do wozu i zaczyna wywoływać radiowozy. Mijają dwie, może trzy minuty i z daleka widać fioletowy migacz radiowozu. Kierowca uruchamia samochód i podjeżdża pod dom, w którym mieszka major. Radiowóz zatrzymuje się nieco dalej. Wysiadają milicjanci i kierują się też w tamtą stronę. Świecąc sobie latarkami, wchodzą do bramy, pytają się, na którym piętrze major mieszka i starając się iść możliwie cicho, idą schodami na górę. Oto drzwi. Major oświetla latarką zamek i dostrzega na nim świeżą rysę. Jeden, piętro wyżej. Dwóch, piętro w dół, mówi szeptem. Milicjanci spoglądają na siebie i z ociąganiem wykonują rozkaz. Major wyciąga lewą ręką klucze, w prawej trzyma rewolwer. Przekręca klucz, naciska klamkę, kopie z rozmachem drzwi i pada na ziemię. W tej chwili z ciemnego mieszkania słychać jazgot pistoletu maszynowego. Kule plaskają o mur, odbijają się rykoszetem, gwiżdżą na wszystkie strony. Dostał! Słychać jakiś ochrypnięty głos. Teraz w nogi! Major nawet nie jest draśnięty. Chwyta za nogę jakąś przeskakującą przezeń postać i przewraca ją na ziemię. Ktoś drugi wpada na nich i też się przewraca. Automat upuszczony przez tego pierwszego w chwili upadku. Potem jeszcze jeden niecelny strzał oddany przez tego drugiego. Sapanie mocujących się. Major wstaje, otrzepuje się i myśli, że to już nie te lata, kiedy takie sprawy dawały mu dreszczyk emocji. Wchodzi do mieszkania, przekręca kontakt. Światła nie ma. Oczywiście wykręcili korki. Idzie do okna w pokoju, otwiera je i spogląda na skąpany w świetle księżycowym ogród. Dobrze, że okna nie wychodzą na ulicę, myśli. Zwialiby. Podpułkownik Wilczek siedzi w gabinecie pułkownika i słucha relacji Krystyny. Oficer operacyjny już meldował mu o nieudanym zamachu na majora Szarego i meldunku Krystyny słucha raczej przez grzeczność. Więc okazuje się, że inżynierowa Bebo wyjechała czy ma wyjechać za granicę. Po śmierci męża złożyła podanie o paszport do Anglii, bo ma tam kuzynów. Dostała paszport i wizę, a że akurat kuzyni przyjechali na dwutygodniową wycieczkę do Polski, więc zabiera się razem z nimi.
Gdy wczoraj wieczorem przyjechała do G, zastała ich. Bardzo mili i zupełnie dobrze mówią jeszcze po polsku. O której wyjechali? Pyta podpułkownik. Około dwudziestej drugiej, odpowiada dziewczyna. Tu jest numer samochodu. Ona się zresztą nie nazywa Bebo, ciągnie dalej. Sama mi mówiła, że nie wzięli ślubu, choć wszyscy ich brali za małżeństwo. No cóż, zdarza się. Drzwi otwierają się z trzaskiem i wchodzi pułkownik. Nie mogę spać, mówi. Położyłem się, poleżałem godzinę, a potem, jak zatelefonowaliście o tej sprawie z Szarym, zupełnie mi się spać odechciało. Żona nakrzyczała na mnie, że niby się nie szanuje, więc uciekłem tutaj. Jest coś nowego? Wiecie, tłumiąc ziewanie sięga po papierosa. Jakem przewracał się na łóżku, nie mogąc zasnąć, doszedłem do wniosku, że Kraków Krakowem, a do tych borek polskich trzeba mimo wszystko wysłać paru ludzi i to zaraz. W Nurcach jest posterunek, jeden plus jeden i na pewno ich wszyscy znają. Naszych ludzi z powiatu też. Z komendy wojewódzkiej zapewne też. Pułkownik spogląda na Krystynę. Jak cię podholują, posadzisz koło nurec szybowiec? Pyta. Jeśli to będzie konieczne, głos dziewczyny brzmi niepewnie. Dochodzi czwarta rano. Pułkownik i podpułkownik, niewyspani, zmęczeni, starannie ogoleni, pułkownik ma w gabinecie maszynkę elektryczną, przeglądają pierwsze egzemplarze gazet. We wszystkich na poczesnych miejscach widnieje ogłoszenie Anastazji. Pułkownik łączy się z majorem Szarym i pyta, jak z przesłuchiwaniami. W drodze wyjątku prokurator zezwolił przesłuchać od razu w nocy tych z Warszawy, zatrzymanych z bronią w ręku. Nic na razie od nich wydobyć nie można. W czasie przesłuchania milczeli jak zaklęci. Odstawiono ich o szóstej rano do celi i będą ponownie przesłuchiwani przed południem. Nie znaleziono przy nich żadnych dowodów, więc zdjęto odciski palców, wypisano numer i mózg elektronowy szuka w kartotekach. Zajmie to trochę czasu, bo nie wszystkie odciski są perforowane. Jeśli wreszcie chodzi o rewizję w G, w willach jak dotychczas nic nie znaleziono. Poza tym wrócił sierżant, który jeździł do G, do kierowniczki Anastazji. Powtórzył prezesowi, by był dobrej myśli, no i doręczył mu papier i kopertę. Ma napisać, o co go pytali w czasie śledztwa. Sierżant zobowiązał się doręczyć jej list jeszcze dziś wieczór. Sprawa nierealna, bo kierowniczka, jak wiadomo, zaraz potem wyjechała. Pułkownik poleca papier i koperty przekazać do zakładu kryminalistyki. Niech specjaliści popracują nad tym papierem i kopertą, a potem niech sierżant doręczy to prezesowi. O godzinie dziewiątej sierżant w mundurze starszego strażnika doręcza prezesowi kopertę z papierem i ma przyjść za godzinę, by ją zabrać. Trudno było kopertę i papier zamienić, bo koperty z takimi inicjałami nie ma na rynku, a w komplecie posiadanym przez zakład również takiej nie ma. Prześwietlono więc to wszystko i odesłano do więzienia.
O godzinie dziesiątej major Szary dostaje telefoniczną wiadomość, że sierżant, który poszedł odebrać list, znalazł prezesa martwego. W godzinę potem pobieżna ekspertyza wykazuje, że otruł się cyjankiem potasu. W południe wiadomo już, że cyjanek znajdował się w kleju. Prezes napisał list i zwilżył brzeg koperty językiem. Zgarnął przy tym taką ilość cyjanku, że wystarczyłaby nie na jednego, ale na trzech ludzi. Sierżant, którego początkowo zatrzymano, idzie do domu, kładzie się na łóżko i wstyd przyznać, dostaje ataku nerwowego. Dwadzieścia lat szarpiącej nerwy służby i to była chyba ostatnia kropla. Wielkie chłopisko, które nieraz i nie dziesięć razy brało udział w walce z przestępcami, jest teraz jedną rozedrganą galaretą. Lekarz z polikliniki chce odwieźć go do szpitala i niechętnie potrząsa głową. Być może człowiek ten nie będzie się już nadawał do służby. Szarpał się, szarpał i ostatni wypadek przeważył. Cóż, pójdzie na rentę, a gdy przyjdzie czas, dostanie emeryturę. W ogóle dzień jest pechowy, to też kierowca, który ma jechać z pułkownikiem do Krakowa, siedzi w garażu, robiąc gruntowny przegląd maszyny.